Witajcie, witajcie bardzo serdecznie. Witam Was w kolejnym raporcie wojennym Wojna na Ukrainie. Dzisiaj troszkę dłuższy okres czasu, gdyż mieliśmy przerwę, krótką przerwę, natomiast mamy dzisiaj raport pomiędzy 13 a 18 czerwca i postaram się jak najlepiej oddać te dni, przynajmniej to, co się działo na każdym czy na poszczególnym odcinku. Przejdźmy na mapę Ukrainy. Jesteśmy na mapie Ukrainy. Nim przejdziemy do samego raportu, chciałem Wam oczywiście Was prosić o subskrypcję, lajkowanie, komentowanie. Pamiętajcie, że dzięki Wam ten kanał się rozwija, to dzięki Wam docieram do innych osób i to dzięki Wam mogę robić to, co lubię tak naprawdę, czyli szperać, wyszukiwać, potwierdzać i rysować plus omawiać, zapraszać gości, rozmawiać, uczyć się i zdobywać jeszcze więcej wiadomości. Słuchajcie, nim przejdziemy do raportu wojennego, też mamy informacje bardzo ciekawe, bo wiemy, że w Szwajcarii odbył się szczyt poświęcony Ukrainie i mamy tutaj podpisanie końcowego, powiedzmy tutaj, efektu tego szczytu, gdzie przedstawiciele 80 krajów podpisali deklarację końcową opartą na Karcie Narodów Zjednoczonych i tutaj warunkiem rozpoczęcia negocjacji oczywiście jest integralność Ukrainy. Natomiast no, mamy tutaj dalsze działania. Oczywiście na tym spotkaniu nie było ani Chin, ani Rosji. Rosji nikt nie zapraszał, chociaż jak wiemy, Rosja swoje warunki słowami samego Putina przedstawiła przed samym tutaj szczytem. Natomiast z ciekawostek, które tutaj się pojawiają, też mamy informację, tak, <laughs> informację od strony rosyjskiej, która, jak tutaj potwierdziła sama strona rosyjska, Komitet Śledczy Federacji Rosyjskiej poinformował, że wydał list gończy za ukraińskim pułkownikiem Nikolą Dziamanem, oskarżonego, który <laughs> strona rosyjska oskarża o zestrzelenie samolotu A-50, czyli rosyjskiego samolotu typu AWACS, który został zestrzelony przez ukraińską baterię przeciwlotniczą i tak jak powiedziałem, Komitet Śledczy Federacji Rosyjskiej oskarża go o zestrzelenie tego samolotu. Po pierwsze, co ciekawe, samolot wojskowy zestrzelony przez ukraińską obronę przeciwlotniczą i Federacja Rosyjska go oskarża o zestrzelenie samolotu. No to słuchajcie, to coś jest nie tak tak naprawdę, bo nie wiem, czy, no tak, w sumie mamy tutaj operację specjalną, to jedni mogą atakować, drudzy rozumiem nie, tak? Będzie oskarżony o to, że zestrzelił samolot wojskowy, no jakby nie patrzeć, przecież nie pasażerski. Natomiast bardzo cenny dla Rosjan. No i mamy efekt tego, że tak naprawdę Rosjanie przyznali się do tego, że samolot, który w lutym został zestrzelony, A-50, faktycznie został zestrzelony, zginęła cała załoga i pewnie jeszcze się za niedługo dowiemy o innych sprawach, które Komitet Śledczy będzie tutaj rozgłaszał. Ciekawe też jest zajście w Rostowie, gdzie sześciu więźniów, którzy mówili, że są bojownikami ISIS, byli o to oskarżeni, wzięli dwóch strażników, obezwładnili i później w szturmie, mimo negocjacji, zostali też zabici przez Rosjan, więc pewnie takie ciekawostki w Rosji też się zdarzają. Słuchajcie, przechodzimy do omówienia sytuacji na froncie. Oczywiście już pominam tutaj efekt informacji o nowych rodzajach sprzętu, które wkrótce trafi na Ukrainę. W sumie tutaj też o tym, że jak podają amerykańskie gazety czy stacje telewizyjne, przynajmniej jedna z nich potwierdziła to, że do końca roku będzie 20 pilotów przeszkolonych na F-16. Natomiast mamy też informację ciekawą, bo potwierdzoną przez chyba najważniejsze źródło ukraińskie oraz duńskie, że wkrótce duńskie F-16 pojawią się na Ukrainie, więc czekamy. Natomiast my przejdźmy sobie na odcinek charkowski, bo tam jest bardzo ciekawe rzeczy się dzieją. Przejdźmy na odcinek charkowski. Jesteśmy na odcinku charkowskim. Jeżeli chodzi o informację, co działo się w ostatnich dniach, to zgodnie z tym, co mamy też w tytule, będziemy mówić o Wołczańsku, natomiast walki na kierunku charkowskim, w miejscowości Lipsy, tutaj strona ukraińska atakuje w kierunku Lukancji oraz Łypkowe. Łypkowe tutaj informacje o walkach na tym kierunku są o tyle ciekawe, że materiały filmowe, które się pojawiły jeszcze przed małą przerwą, pokazywały, że strona ukraińska działa na przedpolu miejscowości Łypkowe. Natomiast informacja z dnia 18 popołudnie pojawiły się pierwsze informacje, że wojska ukraińskie, a dokładnie jednostki z brygady Chartii oraz elementy z 92. Brygady zaczynają wchodzić w głąb miejscowości Łypkowe i czyszczą tą osadę z wojsk rosyjskich. Co ciekawe, z frontu, jak już wcześniej powiedziałem, wycofany 41. Pułk z 72. Dywizji Strzelców Zmotoryzowanych, natomiast jego miejsce zajął świeży 30. Pułk tej samej dywizji, który jeszcze próbował w kierunku Lipski atakować. Mamy też działania na kierunku wołczańskim i na kierunku wołczańskim jest sytuacja bardzo ciekawa, bo w ostatnich kilku dniach strona ukraińska prowadziła zacięte walki w tym rejonie. Mamy tutaj też informacje o wycofaniu prawdopodobnie elementów 25. Brygady oraz elementów 83. Brygady Powietrzno-Desantowej, które poniosły bardzo duże straty, natomiast w ich miejsce zostały wysłane inne jednostki, które Rosjanie systematycznie tutaj wysyłają, nie żeby wzmocnić siłę ataków, natomiast aby uzupełnić straty, gdyż jednostki ponoszą tak duże straty, że tracą wartość bojową i ich miejsce muszą zajmować inne jednostki, co nie potęguje siły nacisku, natomiast potęguje straty wśród Rosjan. Co ciekawe, walki w samym Wołczańsku bardzo ciężkie. Udało się rosyjskiej stronie dotrzeć do zakładów Kruszyw. Tam została grupa szturmowa odcięta. Próby deblokady zakończyły się niepowodzeniem. W nocy 2 dni temu, czyli około 15, w nocy 15-16 Rosjanie podjęli kolejne próby deblokady. Dwie kolejne grupy szturmowe tutaj udało im się dojść prawdopodobnie do zakładów, natomiast ponownie zostali odcięci. Próby przesyłania zaopatrzenia przez drony też nie do końca działają, natomiast próby deblokady czy odblokowania tej grupy uderzeniowej i wspartymi te grupy zostały, ta grupa pierwsza została wsparta elementami dwóch innych grup. Mówi się, że tam strona ukraińska mówi o nawet 300 do 400 żołnierzy. Ja oceniałbym te wszystkie grupy, które tam walczyły, na około 100 do 150 żołnierzy. Rosjanie nie działają aż takimi licznymi grupami, mniejszymi. Natomiast ja bym to ocenił na taką kompanię, może wzmocnioną kompanię i tyle. Natomiast około 100 do 150 żołnierzy odciętych od kilku dni w zakładzie Kruszyw. Próby do blokady nieudane, natomiast pojedynczy żołnierze w tym rejonie też się poddają stronie ukraińskiej. Co ciekawe, pojawiły się też informacje, że strona ukraińska nie tylko odcięła zgrupowanie w tym rejonie, ale dzięki udanemu atakowi, czekam na potwierdzenie, na odcinku północnym odcięła jakby ten cypel, na ile to jest prawda, to się dowiemy wkrótce. Natomiast takie informacje pojawiły się 18 czerwca. Sytuacja jest naprawdę tutaj bardzo ciekawa. Rosjanie informowali oczywiście o rozbiciu 71 oraz 57, co jest całkowitą bzdurą i nieprawdą. Natomiast takie informacje na rosyjskim Telegramie się pojawiły i nie tylko na Telegramie, bo też i na portalu X, co jest kompletną obłudą i kompletnym kłamstwem, jakie strona rosyjska, co ciekawe, powiela i tutaj informuje o takich rzeczach, nie mając żadnych tutaj tak naprawdę postaci prawdy nawet. Ciężko to nazwać nawet informacją, bo oczywiście to jest wszystko wyssane na potrzeby propagandy rosyjskiej. Słuchajcie, dla tych, którzy by chcieli, to ja bym nawet powiedział, że skoro zostały rozbite, to one jeszcze robią na linii frontu, tak? Może oddziały zbiorcze, proszę bardzo. No, jeżeli tak, to jeżeli oddział zbiorczy, to dlaczego jeszcze wykorzystywane do ataków? No bo to świadczyłoby o tym, że te jednostki straciły wartość bojową, nie prezentują. Można jeszcze wsadzić gdzieś do obrony, ale nie do ataku, no ale pewnie nie wytłumaczę. Słuchajcie, jeżeli chodzi o ten odcinek, to tyle. Przejdźmy na odcinek Swatowe Kremienna, a dokładnie odcinek północny. Jesteśmy na odcinku kupiańskim, front północny. Mamy tutaj dalsze walki w rejonie Synkiwki oraz Stepowej Nowoseliwki, rejon Berestowej. Tutaj są walki. Z frontu wycofana 32, przepraszam, brygada. Jak widzicie, naprawdę sporo jednostek tutaj podpływało, natomiast Rosjanie też tutaj próbują jeszcze naciskać, chociaż część jednostek w postaci choćby 26 pułku, który jeszcze tutaj zaznaczyłem, został albo w całości, albo częściowo gros sił przesunięty właśnie na odcinek charkowski, a tak dokładnie odcinek wołczański. Przejdźmy na odcinek południowy, bo tam się całkiem sporo podziało. Jesteśmy na odcinku południowym. Jeżeli chodzi o odcinek południowy, mamy tutaj ciekawe informacje, bo jak tutaj informuje Deep State, Rosjanie zgromadzili w rejonie Karmazyniwki i Rajhorodka znowu potężne siły, około 10 tysięcy żołnierzy, 450 pojazdów i przygotowują się do operacji w kierunku Borowej, aby rozciąć przyczółek. Natomiast strona ukraińska wzmocniła ten odcinek różnymi pododdziałami, natomiast największą i chyba najlepszą jednostką, jaką ma do dyspozycji ukraińska strona, ten rejon obsadziła trzecia Brygada Szturmowa, która tutaj jest przegrupowana. Ona tutaj wraz z 44. i 66. będą blokować ruch. Myślę, że będzie tutaj bardzo ciekawe. Walki rozpoznawcze i walki w tym rejonie są dość intensywne działania rozpoznawcze strony rosyjskiej. Mamy też informacje o walkach na kierunku Newskie, na południu Makijewki oraz w kierunku Terny i Jampoliwka. Tutaj dość aktywna strona ukraińska, co ciekawe. Natomiast w lesie serebriańskim bardzo silne natarcie ukraińskie, które doprowadziło do odzyskania około 2 km gęstej sieci okopów, transzei, pozycji w walkach szturmowych, elementy właśnie pierwszej Brygady Gwardii Narodowej oraz 12. Brygady Gwardii Narodowej. Mamy, tak jak powiedziałem ostatnio, ściągniętą blokadę na sprzęt amerykański dla tej brygady Azow, co tylko ją wzmocni, gdyż dostanie amerykański sprzęt. No, chociaż do tej pory też sobie radziła całkiem nieźle, nawet i polskim sprzętem, która miała do dyspozycji. Słuchajcie, jeżeli chodzi o ten odcinek, to tyle. Przejdźmy na odcinek sywierski. Jesteśmy na odcinku sywierskim. Słuchajcie, na tym odcinku, jak ktoś oglądał moje odcinki wcześniejsze, mówiłem szczególnie o odcinku południowym, że tam kroją się ciekawe rzeczy i prawdopodobnie Rosjanie koncentrują siły do ataków. I się to potwierdziło. Jeszcze raz to wam powiem, potwierdziły się rzeczy, które mówiłem, które nikt chyba nie potwierdzał, nikt nie mówił, nikt nie zwracał może uwagę na to. Natomiast zacznijmy od północy. Walki w rejonie Biłochoriwki, Wierchokamianki oraz Pirnego. Natomiast na południu bardzo silne natarcie rosyjskie, które doprowadziło do, jak widzicie, pogłębienia włamania w kierunku Waimki. Tutaj Rosjanie tak naprawdę weszli pomiędzy ukraińskie pozycje, są blokowani przez ukraińską pozycję na tych wzgórzach na wschód od linii kolejowej oraz potężna pozycja ukraińska na wzgórzach na zachód od linii kolejowej. Rosjanie bez zdobycia tych pozycji nie będą w stanie iść dalej na Waimkę. Bardzo silne natarcie w rejonie Wesołego, dotarli do podnóża tych ukraińskich pozycji. Natomiast to, co mówiłem ostatnio o atakach też dronów ukraińskich właśnie tutaj na pozycje wyjściowe, rozpoznane koncentracje oraz przygotowywane pozycje do szturmu przez stronę rosyjską zostały wykryte, natomiast nie zdążyły, czy powiedzmy nie na tyle obezwładniły stronę rosyjską, aby powstrzymać. Rosjanie Wbili się troszeczkę wzdłuż linii kolejowej i podeszli pod Rozdaliwkę. Sytuacja tutaj dość napięta, natomiast nie udało się Rosjanom przełamać ukraińskich pozycji. Podeszli, zgarnęli trochę terenu, który był taką ziemią niczyją. Natomiast groźna sytuacja w rejonie linii kolejowej, chociaż tutaj bez zdobycia tych dwóch linii wzgórz nie uda się Rosjanom nic więcej osiągnąć, oraz walki w rejonie Rozdaliwki. Przejdźmy na odcinek bachmucki. Jesteśmy na kierunku bachmuckim, jeżeli chodzi o ten odcinek frontu, walki w rejonie Czasów Jaru. Tym razem przez te ostatnie kilka dni nie ma tutaj informacji o postępach rosyjskich. Zatrzymani walki w rejonie dzielnicy Kanał na południe. Te ataki od Krasnego też zostały odparte przez stronę ukraińską. Walki, szczególnie tutaj duże znaczenie mają działania legionów międzynarodowych, które tutaj działają, jednostek Chóru, jak jednostki Kraken oraz szeregu innych jednostek, które też dźwigają na swoich barkach ciężar obrony w tym rejonie. Walki w rejonie Kliszczejówki, tym razem stroną atakującą strona ukraińska, która zajęła południe oraz centrum Kliszczejówki. Rosjanie wycofali się tutaj na nasyp kolejowy, natomiast zdobyty żółw przez żołnierzy 22 Brygady, która tutaj kontratakowała. Żółw rosyjski, czołg T-62 zamieniony w stodołę, został zdobyty, załoga wzięta do niewoli, natomiast no, walki cały czas tutaj są. Przejdźmy na odcinek Gorłówki. Jesteśmy na odcinku Gorłówki. Jeżeli chodzi o ten odcinek frontu, Rosjanie naciskają tutaj dość mocno. Udało im się zdobyć centralną część Nowoaleksandriwki. Postęp w kierunku zachodnim niewielki, natomiast cały czas postęp w kierunku miejscowości Sokił, zdobyte Nowopokrowskie oraz podejście pod Nowoseliwkę pierwszą. Tutaj sytuacja dość dynamiczna, można powiedzieć, Rosjanie cały czas naciskają po przegrupowaniu. Do walki weszły oddziały drugiego pułku z 27. Dywizji 506, który tutaj atakował w kierunku północnym, oraz elementy 90. Dywizji Pancernej, które też tutaj działają z innymi jednostkami rosyjskimi. Sytuacja dość dynamiczna, natomiast Rosjanie nie uzyskali przełamania, natomiast ataki cały czas są i stopniowo przesuwają się na zachód. Przejdźmy na linię Awdijiwki. Jesteśmy na odcinku Awdijiwki. Jeżeli chodzi o ten odcinek, mamy tutaj dalsze walki w rejonie Nataliowe Umańskie. Mamy tutaj naprawdę cały czas taki delikatny postęp. Strona ukraińska wycofuje się na zachód, na linię rzeki, na główną linię obrony. Cały czas to jest pas przysłaniania po przełamaniu ukraińskiej obrony w rejonie Awdijiwki i później sytuacja krytyczna w rejonie Oczeretyne zaowocowało tym, że strona ukraińska stopniowo odchodzi w kierunku zachodnim. Wkrótce ta mapa zniknie, no niestety, jak widzicie, skończy się czas mapy Awdijiwki. Myślę, że powstanie nowa mapa, więc wszystko przed nami. Przejdźmy na odcinek południowy linii ATO. Jesteśmy na południowym odcinku linii ATO. Tutaj walki w rejonie Krasnochoriwki. U Rosjanom udało się wtargnąć głębiej w centrum Krasnochoriwki. Kolejne ulice zdobyte przez stronę rosyjską. Walki w kierunku Kurachowe. Bardzo dwa silne ataki w granicach 15, 14, 15 czerwiec. Tutaj dwa potężne natarcia rosyjskie zakończone porażkami. Jedna na zachód od Marinki, natomiast druga właśnie w rejonie Nowomichajówki. Straty Rosjan dość solidne znowu i znowu pierwsze skrzypce gra tutaj 79. Brygada oraz inne jednostki, które tutaj ze sobą współdziałają, ukraińskie. Zero, że tak powiem, postępu w rejonie Krasnochoriwki, tylko zdobyte kilka ulic w centrum. Natomiast Rosjanie cały czas kontynuują tutaj ataki, wzmożony nacisk znowu na ten kierunek Kurachowe, z nadzieją, że uda im się przełamać ukraińskie pozycje i dojść do tych kolejnej linii obrony. Przejdźmy na odcinek zaporowski. Jeżeli chodzi o odcinek zaporowski, mamy walki w rejonie Wełyki oraz Orichowe, więc przejdźmy na odcinek Wełyki. Jesteśmy na odcinku Wełyki Nowosyłki. Jeżeli chodzi o ten rejon walk, mamy dalsze walki w rejonie Staromajorskiej, Urożajne. Rosjanie wdali się do centralnej części Urożajne, natomiast walki w tym rejonie cały czas trwają. Podciągnięta tutaj rosyjska 38. Brygada Gwardii, która zajęła pozycję na linii frontu. Spodziewałbym się w najbliższym okresie czasu potęgowanie rosyjskich natarć na linię wzgórz na zachód od Staromajorskiej. Zdobycie tych wzgórz spowoduje otwarcie kierunku na Riwnopol oraz Makariwkę, no i w kierunku Wełyki Nowosyłki. Natomiast myślę, że do tego nie dojdzie. Strona ukraińska też tutaj ma sporo jednostek, więc podejrzewam, że taka walka na wyniszczenie w tym rejonie. Przejdźmy na odcinek Robotyne-Werbowe. Jeżeli chodzi o ten odcinek frontu, wielkich zmian terytorialnych nie ma. Walki dalej w rejonie Robotyne, centralnej części oraz na północ Nowopokrowki. Tutaj strona rosyjska cały czas sonduje, czy próbuje rozpoznać linię obrony. Dość aktywne działania 14. Brygady Gwardii Narodowej, która tutaj za pomocą dronów Stara się rozpoznawać i niszczyć rosyjskie jednostki. Sytuacja nadal tutaj dość stabilna, chociaż walki trwają. Przejdźmy na odcinek chersoński. Jesteśmy na odcinku chersońskim, jeżeli chodzi o ten odcinek frontu. Tak jak powiedziałem, 83. wycofana z tego odcinka, od kilku dni walczyła, czy walczyła wcześniej już gros sił, ewentualne elementy tej brygady na odcinku charkowskim, przepraszam, natomiast tutaj na odcinku chersońskim liczne bombardowania artyleryjskie oraz przy pomocy dronów strony rosyjskiej prawego północnego brzegu Dniepru, czyli strony ukraińskiej, w rejonie od ujścia aż po Beresław. Natomiast strona ukraińska odpowiedziała atakami na południe od Hołej Przystani oraz w rejonie Kozaczej Lacherii oraz Krynek. Pytanie co do samego przyczółka, ja na ten moment nie potrafię Wam odpowiedzieć. Znalazłem filmiki z 13 i 14 czerwca żołnierzy ukraińskich z tej miejscowości, chociaż pojawiły się też doniesienia o tym, że ten przyczółek został opuszczony. Natomiast ile jest w tym prawdy, już spotykaliśmy się wielokrotnie z tym, że te przyczółki były opuszczane, zdobywane. Sami Rosjanie już przyznawali, że go zdobywali 5 razy Krynki, natomiast jakimś cudem cały czas te jednostki ukraińskie tam się odnajdowały. Na ten moment, tak jak mówię, dla mnie przyczółek jest 50 na 50, natomiast nie potrafię jednoznacznie w tym momencie odpowiedzieć. Myślę, że do niedzieli będę wiedział co i jak. Słuchajcie, jeżeli chodzi o ten raport, to tyle. Pamiętajcie o subskrypcji, lajkowaniu, komentowaniu. Dzięki Wam ten kanał się rozrasta, to dzięki Wam docieram do innych osób. Pamiętajcie, że możecie też zostać patronem, patronką. Ostatnio jest dość duży spadek, rozumiem. Natomiast jeżeli ktoś ma ochotę, to zapraszam. Będę bardzo, bardzo wdzięczny. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.